Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz długość drugiego boku i obwód prostokąta. Skorzystaj z informacji podanych na rysunku. I mamy tutaj podaną taką informację, że pole tego prostokąta wynosi 24 cm2, natomiast długość jednego boku to są 4 cm. Więc jak policzyć długość drugiego boku? Więc musimy sobie przypomnieć, w jaki sposób oblicza się pole prostokąta. Pole prostokąta to długość boku razy długość boku sąsiedniego i wtedy wyjdzie nam wynik na pole, tak? Jeden bok już znamy, czyli zamiast literki A wstawię czwórkę razy drugiego boku nie znam, to jest ta literka B, tak? I pole ma wynieść 24, czyli 4 razy ile da nam 24. Co zrobimy? Żeby policzyć to właśnie tą naszą literkę B, tą naszą niewiadomą, to B to się równa, wystarczy podzielić pole przez długość boku, czyli 24 podzielić na 4. Więc B to wyjdzie nam 6 i w nawiasie centymetrów, czyli możemy powiedzieć, że drugi bok ma długość 6 centymetrów. A jakie było polecenie? Oblicz długość drugiego boku i obwód jeszcze prostokąta. A co to jest obwód? Obwód to jest suma długości wszystkich boków. Jeżeli na dole mamy 6 cm, to na górze też mamy 6 cm. Jeżeli z prawej 4, to z lewej też 4. I już możemy liczyć obwód. Widzimy, że mamy dwa boki o długości 6 cm, więc 2 razy 6 dodać dwa boki o długości 4, 2 razy 4. Więc 2 razy 6 to jest 12, dodać 2 razy 4, 8 i to wyjdzie nam 20 zwykłych centymetrów. I możemy już podać odpowiedź, że długość drugiego boku prostokąta wynosi 6 cm, a obwód 20 cm. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.